Wreszcie relaks. Szczęść Boże, szczęść Boże. Witam z gór i witam na kanale Dobra Katecheza. Kochani, minęły święta Bożego Narodzenia i trwamy cały czas w zimowym czasie, w takim fajnym, świątecznym czasie. Ja y, przemieściłem się troszeczkę i jestem, słuchajcie, w bardzo ciekawej miejscowości, w miejscowości Tylicz na stoku narciarskim, gdzie pobieram nauki, e, czyli no właśnie uczę się czegoś podobnie jak wy. I z czym dzisiaj do was przychodzę? Kochani, tak sobie myślałem właśnie w święta Bożego Narodzenia, że mm, no właśnie to pragnienie jest takie ważne w życiu człowieka. E, to pragnienie, żeby Pan Bóg przyszedł do nas, jest potrzebne wcześniej nasze pragnienie, żebyśmy my tego naprawdę pragnęli. I to jest taka jedna rzecz i zasadniczo jakaś taka druga przyszła mi też do głowy i jeszcze w ogóle coś o tradycji chciałbym powiedzieć, tylko zanim to powiem, to chciałbym na bieżąco, tak na gorąco nagrać też dla Was taki materiał tutaj z tego tutaj stoku narciarskiego, czyli z takich bardzo konkretnych okoliczności, które też mogą bardzo umiejętnie włączyć się w nasze myślenie o kim, o czym, o Bogu. W jaki sposób może przysłużyć nam się e, na przykład uczenie się czegoś na stoku narciarskim? Wiecie bardzo dobrze, że lubię e, właśnie w ten wymiar religijny, wymiar wiary naszego życia e, włączać te wszystkie wymiary właściwie życia, które gdzieś pojawiają się w nim. I gdy pobierałem pierwszą lekcję na snowboardzie, e, wczoraj to miało miejsce, to przyszła mi taka myśl fajna do głowy. A mianowicie jest w Piśmie Świętym takie zdanie, które brzmi: kto stoi, niech baczy, aby nie upadł.
Wow! Kto stoi, niech baczy, aby nie upadł. Co to znaczy? E, to znaczy, że mm, mamy taką tendencję w życiu naszym, w życiu e, na każdym etapie, do tego, żeby mm, jakoś tak myśleć, że e, kiedy dobrze mi w życiu idzie, kiedy e, wszystko gra, to znaczy po pierwsze, że nadal wszystko tak się będzie dalej pięknie toczyć, po drugie, że to jest dobre i po trzecie, że ja tak chcę, nie? Ale co się okazuje? Okazuje się, że taki permanentny stan tego, że wszystko nam się udaje, jest dla nas też bardzo niebezpieczny. No bo zobaczcie, jakie to jest normalne, że kto z ludzi, gdy właśnie stoi na nogach, to myśli o tym, że może się przewrócić za chwilkę. No nie, zobaczcie, że tak nie jest, nie? Jak stoimy, to myślimy, że dalej będziemy pięknie i mocno stać na nogach. Ale to wcale nie do końca właśnie tak jest. Kto stoi, niech baczy, aby nie upadł. Dlaczego? Dlatego, że wtedy, gdy właśnie mamy taką pewność w życiu, taką, nie wiem, pewną, stabilną sytuację, pewność siebie, to niestety, ale tracimy też koncentrację. Tracimy taką czujność, która w nas y, gdzieś tam zamiera i bardzo łatwo wtedy jest właśnie o jakiś taki upadek. No i teraz oczywiście na stoku narciarskim o czym myślimy? O upadkach na glebę, o upadkach na tyłek, o upadkach na plecy i tak dalej, i tak dalej. Ale no właśnie, te upadki są upadkami fizycznymi, nie? One bolą, bolą nasze ciało, nasz tyłek, nasze ramiona, nasze ręce, ale można to przenieść też na wymiar właśnie duchowy człowieka. Dużo ważniejsze w życiu wydaje się, żeby człowiek nie upadał duchowo, aby nie upadał właśnie moralnie, aby nie upadał też psychicznie. I no właśnie, bo czym kończy się często upadek taki duchowy, moralny? No właśnie, on bardzo często kończy się grzechem. Kończy się grzechem, który w konsekwencji, jeśli jest ciężki, no to oznacza odłączenie mnie od Boga. Jeśli jest lekki, no to oznacza takie odkładanie troszeczkę na kupkę grzechów lekkich, które z czasem mogą stać się ciężkimi. I chociaż znowu, no mamy piękne pragnienia, piękne intencje życia pięknego, e, takiego, które będzie nam sprawiało przyjemność, radość, ale co się może okazać? Może się okazać, że to stanie się niemożliwe. Dlaczego? Dlatego, że właśnie sami sobie wcześniej odbierzemy tę możliwość właśnie takiego życia. Kto stoi, niech baczy, aby nie upadł. Jeśli stoisz w tym momencie na nogach, w życiu takim duchowym, moralnym, to Pan Jezus ci mówi, uważaj, bo to też wcale nie oznacza żadnej stabilności w twoim życiu. To też nie oznacza, że wszystko będzie dobrze.
Właśnie niestety, ale w tym stanie często przysypiamy i troszeczkę taki obraz mi się tutaj nasuwa. Kiedyś opowiedział mi go mój przyjaciel, który powiedział, że mm, e, kierowca jadący samochodem, bardzo często jadący wiele godzin, jest w bardzo dużym niebezpieczeństwie. Jakim? Ano właśnie takim, że gdy jedzie jedną godzinę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą i jedzie właśnie w nocy, jedzie nad ranem, to jest duże prawdopodobieństwo, że jeśli nie zadba o siebie wcześniej, nie? Kto stoi, niech baczy, aby nie upadł, i nie odpocznie, to może przyjść taki moment, kiedy on nawet sam nie będzie wiedział, kiedy zacznie zjeżdżać z drogi, kiedy zacznie zasypiać za kierownicą i ostatecznie kiedy trafi do rowu albo, co gorsza jeszcze, zjedzie na przeciwległy pas i uderzy kogoś czołowo albo uderzy w bandę i też może się przeturlać na całego. To jest taki właśnie, myślę, fajny obraz, który pokazuje nam, że no właśnie, jeszcze przed chwileczką jechałem, nie? Jeszcze przed chwileczką trzymałem tą kierownicę, jeszcze przed chwileczką panowałem nad moim autem, a tutaj nagle okazuje się, że moment i już tego panowania we mnie nie ma.
Yeah, that is.
Kochani, bateria padła, dwa procent, okazuje się, przy dwóch procentach już nie nagrywa. No ale to jest właśnie to, nie? Tyle chciałem wam powiedzieć, że wcale właśnie ta postawa taka, że ja dzisiaj panuję nad moim życiem, że panuję nad tym, co robię, że jest fajnie w tym moim życiu, wcale ona nie gwarantuje mi, że wszystko cały czas będzie super. Trzeba uważać, trzeba czuwać, tak jak ten kierowca, który jeśli tylko pozwoli sobie na zbyt spore zaniedbanie, to może nawet życie stracić. Tymczasem trzymajcie się cieplutko, kochani. Pozdrawiam Was z Tylicza, ze Stoku i see you later, alligator. Aha, i jeszcze jedno. Postaram się nagrać Wam jeszcze materiał ten, który zapowiadałem. I jeszcze tutaj, jeszcze w okolicy, w Krynicy. Mam nadzieję, jutro będzie taki fajny dzień. Może mniej będzie padać, bo trochę pada. Żeby te kilka słów jeszcze do Was skierować, które zapowiadałem na początku tego vlogu. Bye!